Witam wszystkich z Tarnowa. Trwają właśnie przygotowania do jutrzejszego turnieju Techland Speedway World Cup. Udało mi się namówić Chrisa Harrisa do rozmowy. Witam Cię, Bomber. Odpowiedz mi na parę pytań. Co sądzisz o torze, jak jest przygotowany?
Witam. Co mogę powiedzieć? No tor jest przygotowany wyśmienicie od krawężnika z podbandę. Myślę, że będzie ciekawe widowisko i równe szanse dla wszystkich zawodników.
No dobrze, a co sądzisz o obsadzie turnieju?
Myślę, że wymagająca obsada, bardzo ciekawa, bo bardzo dobre nazwiska pojadą w tym turnieju, więc no, trzeba będzie się wspiąć na wyżyny swoich możliwości i pokazać się jak z najlepszej strony.
Jak się sprawuje Twój sprzęt na tym torze?
Próbowałem, mówiąc, dwa silniki GM. Jeden jest całkiem dobry ze startu, na dystansie nie jestem zbytnio tak zadowolony, bo nie jest zbyt szybki, ale postaram się z moim teamem zrobić korekty, żeby na trasie był szybszy, bo start jest w miarę dobry, żeby nie popełniać błędów i dojeżdżać dobrze i punktować przede wszystkim.
A jaki wynik Cię jutro będzie interesował?
Ale to ta pierwsza ósemka to jest mój najmniejszy cel, żeby być w tej najlepszej ósemce. No i pokazać się, że angielski żużel jeszcze nie znikł z najwyższej półki.
A więc nie myślisz o półfinałach? Lub też finale?
No <laughs> dobrze by było, fajnie by było wejść do finału, ale to będzie bardzo trudne. Ale na pewno nie odpuszczę ani na centymetr toru i będę się starał jak o najlepszy wynik.
Jak sądzisz, kto jutro wygra turniej?
Myślę, że faworytem jest Piwo lub Rogal. No jeszcze Grucha, to chyba podejrzewam, że to będzie ta najlepsza trójka tych zawodów.
Czy jest coś, co nie podoba Ci się w tym turnieju?
Myślę, że nie no. To jest turniej otwierający sezon na tej stronie, więc myślę, że będzie ciekawe widowisko i no nie myślę, że będą nawet niespodzianki, że może faworyci zawiodą, albo zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że będzie ciekawe widowisko i będę zadowolony chociaż z mojego wyniku, że będę w tej czołowej ósemce, a może będzie niespodzianka i uda mi się dalej awansować.
Dobrze, tego Ci życzymy. To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy Bomberowi za wywiad i życzymy Ci powodzenia w jutrzejszym turnieju. Dzięki.
Thank you.
Witam ponownie z Tarnowa. Udało mi się wyciągnąć jeszcze jednego zawodnika. Jest to KSSG. Witam Cię, KS.
Witam.
Mam do Ciebie parę pytań. Co sądzisz o torze, jak jest przygotowany?
Tor na ten turniej będzie przygotowany równy dla wszystkich. Nie będzie sprawiał problemów. Tak sądzę o tym.
A co sądzisz o obsadzie turnieju?
Obsada turnieju jak zawsze jest równa, chociaż powiedziałbym, nie pewnie to mówię, chociaż Rogal i Piwo i Grucha są jak zwykle niepokonani, to będzie ciężka z nimi walka.
A jak sprawdza się twój sprzęt? Jak ty się sprawdzasz na tym torze? Jak ci w ogóle dzisiaj poszedł trening?
Mój sprzęt na dzisiejszym turnieju sprawował się dosyć słabo, gdyż próbowałem wszystkich przełożeń, jakie mogą nastąpić na tym torze, które będą pomagały w jeździe tym motorem, lecz to nie wychodziło.
A więc jutro celujesz w półfinały. Co jutro cię interesuje? Jaki wynik?
Myślę, że 10 punktów wystarczy. Półfinał i może dostanie się do finału.
A co sądzisz o na przykład Bomber Harrisie?
Bomber Harris to będzie jego pierwszy turniej na lidze szwedzkiej. Myślę, że da radę sobie i pewnie dostanie się do półfinału.
Jest coś, co nie podoba ci się w turnieju? Nie wiem, jakieś masz aluzje do tego turnieju? Coś nie tak?
Nie mam żadnych przeciwwskazań do tego turnieju. Myślę, że będzie niezła walka i jak w sporcie zdarzają się różne...
To wszystko. Dziękujemy KS-owi. Wracaj KS do swojego parku maszyn. Życzymy Ci powodzenia w jutrzejszym turnieju. Dziękuję bardzo.
Nie dziękuję.